Dziś posiadam różnych twarzy cały rejestr, w których lepiej niż we własnej mi. O, jak dobrze umieć być tym, kim się nie jest, jak umiałam nim.
W piątek 13 marca w hotelu Versant w Dzierżoniowie Halina Szymiec-Raczyńska zorganizowała spotkanie z okazji Dnia Kobiet. Wieczór swoim występem umiliła wszystkim paniom Patrycja Mizerska.
Być przed tobą nikim więcej. Sztuczny wdzięk odbierasz słowom.
To jest impreza na Dzień Kobiet, troszeczkę spóźniona, ale mówię, że oktawa obowiązuje. Dla pań z Niemczy i z okolic spotykamy się po raz drugi. Będzie taki fajny koncercik z udziałem młodej, śpiewającej pięknie dziewczyny. No i chcemy się spotkać, żeby pogadać o babskich sprawach i przypomnieć sobie fajne czasy, kiedy miałyśmy troszkę mniej może wiosenek. Ale myślę, że życie jest piękne bez względu na to, ile się ma lat. To są panie emerytki, emerytki z Niemczy, ale nie tylko emerytki, to są mieszkanki Niemczy, mieszkanki okolicy, panie z Dzierżoniowa, także panie, które miały ochotę dzisiaj po prostu przyjść na ten mini recital, na wspólne pogadanie.
Zaproszone panie podkreślały, że mimo swojego wieku są bardzo aktywne i często uczestniczą w tego typu spotkaniach.
Wielką miłość, tak prawdziwą.
Organizujemy różne imprezy, na przykład wczasy, spotkania, na przykład robiliśmy już Dzień Kobiet też w Niemczy w kawiarni. Robimy też, w środę były 2 dni później imieniny członków, czyli 10 osób ze stycznia, lutego, marca. Przy kawce, przy szampanie składaliśmy sobie życzenia. Wyjeżdżamy, tak jak mówiłam, już na wczasy, organizujemy wyjazdy na wycieczki. Jesteśmy aktywni, przyjeżdżamy tutaj do pani Zosi Mirek, do Towarzystwa Oświatowego w Dzierżoniowie. Korzystamy też ze wszystkich propozycji oświatowo-kulturalnych organizowanych przez Polski Związek w Dzierżoniowie przy ulicy Pocztowej. Byłam też wczoraj na przykład na Dniu Kobiet organizowanych w Domu Kultury, w Dzierżoniowskim Domu Kultury.
Na takich spotkaniach można wymienić doświadczenia, można poznać ciekawe osoby, można nawiązać kontakty z ludźmi, <clears throat> którzy <clears throat> mają coś ciekawego do powiedzenia. Także ja bardzo lubię tego typu spotkania.
To w tej chwili to jest taki sposób na życie.
Tak, tak. To jest właśnie sposób na życie, żeby cały czas być aktywnym i mieć coś do powiedzenia też w różnych sprawach.
Jeżeli chcesz, przeniosę ci na piasku napisany list ostatnią kroplą krwi.
Jeżeli chcesz, przyniosę ci na piasku napisany list ostatnią kroplą krwi. Tylko nie każ mi czekać na cud o jeden dzień dłużej. Jeżeli chcesz, nauczę cię na pamięć dwóch niezwykłych słów.